99. urodziny miasta hucznie świętowano także w niedzielę. Punktualnie o godzinie 12 w kościele pod wezwaniem świętego Kamila, patrona Zabrza, rozpoczęła się uroczysta msza święta w intencji miasta i jego mieszkańców.
Obchodzimy już 99. rocznicę nadania praw miejskich miastu Zabrze. I to jest to pierwsze wydarzenie, które powolutku nas prowadzi do okrągłego stuletniego jubileuszu, ale również i drugie piękne, nie mniej ważne wydarzenie, 25. rocznica ustanowienia świętego Kamila patronem miasta Zabrze.
Po południu w Domu Muzyki i Tańca odbył się koncert galowy. Gości witała orkiestra Muzeum Górnictwa Węglowego pod dyrekcją Henryka Mandrysza. Koncert tradycyjnie już był okazją do wręczenia nagród prezydenta miasta w dziedzinie kultury. W tym roku wyróżnienie otrzymali Dariusz Chojnacki, urodzony w Zabrzu aktor filmowy i teatralny, Piotr Hnatyszyn, historyk i pracownik Muzeum Miejskiego w Zabrzu oraz Leszek Żurek, zastępca kierownika ruchu zakładu Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu.
Dla mnie jest to na pewno wielki zaszczyt. Na pewno jest jakąś radością za to, co ja do tej pory zrobiłem, bo ja już 37 lat pracuję w muzeum, więc długich planów już nie mam. Cieszę się, że to, co ja przez te lata dla w sumie historii miasta zrobiłem, że zostało docenione.
To jest dla mnie dzisiaj taki wyjątkowy dzień. To jest moja pierwsza w życiu nagroda, którą dostaję jakby z mojego rodzinnego miasta, czyli z Zabrza. Miasto tworzą ludzie, jakby dzisiaj tu jest, no właśnie widzę, że jest bardzo dużo ludzi przyszło. A no jako, że ten mój zawód jest jaki jest, ja go tworzę dla ludzi, robię to wszystko dla ludzi. Jak jeszcze mogę promować moje kochane Zabrze i miłość do ludzi z Zabrza, no to w ogóle to jest, jeśli oni doceniają to i jakby przybijają piątkę mojej drodze, którą wybrałem, może trochę trudniejszą, bo jakby moja droga jest poprzez Śląsk, Zabrze, Kończyce, a nie przez Warszawę, no to to w ogóle jest bardzo wzruszające i serce rośnie.
Nagrodę odebrał także Vincent Grabarczyk, aktor i reżyser ponad 25 lat związany z Teatrem Nowym w Zabrzu, w którym pełnił rolę m.in. dyrektora do spraw artystycznych.
To jest miłe, że jeszcze miasto pamięta. Ja już 30 lat nie jestem w Zabrzu, jak odszedłem z tego teatru do Warszawy, do Kwadratu. A oni pamiętają. Na premiery dostaję zaproszenie, na takie uroczystości. Czyli jak mówiłem, gdzieś odcisnąłem swój ślad w tym mieście. No i jest mi z tego tytułu bardzo, bardzo miło.
Głównym punktem gali był koncert Filharmonii Zabrzańskiej, która wraz z zespołem Żuki wykonała największe przeboje Beatlesów.
Koncert dla mieszkańców Zabrza. Za cały rok, kolejny rok intensywnej pracy. Zabrze pięknie się zmienia, ale gdyby nie to zaangażowanie, gdyby nie ta pasja, z którą wykonują Zabrzanie swoje codzienne obowiązki, myślę, że na pewno takich efektów by nie było. W to wszystko wchodzą właśnie ludzie kultury. Oni również wkładają w to całą pasję, całe swoje serce. Dlatego dziś na scenie chcieliśmy ich pokazać, chcieliśmy ich wyróżnić. Tak naprawdę klamra, sztafeta pokoleń, najstarsi, najmłodsi, ale takie jest Zabrze. Dlatego przygotowując się już do 100. rocznicy nadania praw miejskich, myślę, że będziemy myśleć o wszystkich tych, którzy przez cały ten czas nasze miasto budują. Miasto medycyny, nauki, kultury, sportu, turystyki, ale przede wszystkim miasto cudownych ludzi.
Bardzo mi się podobało.
Przewspaniałe, no nasze przeboje naszych lat, wspaniały wykon, wspaniała orkiestra, no cóż więcej.
Jestem od mając lat 11 fanką Beatlesów, więc to była dla mnie uczta, aż mi łezki poleciały. Tak naprawdę, bo pamiętam pierwszy film, na jakim byłam, no to była prawie 6 dekad temu. Wieczorem po ciężkim dniu, później Help, no i teraz ich utwory są dalej aktualne, gra je orkiestra symfoniczna, no więc wow.
Super, elegancko, największe przeboje, no, robi wrażenie.
Kolejne urodziny Zabrza już za rok. Wtedy nasze miasto będzie obchodzić swoje stulecie. Będzie to na pewno wydarzenie, które na długo zostanie w pamięci mieszkańców.